Marina Łuczenko-Szczęsna niczym anielica pręży się w koronkowej bieliźnie. Piękna bielizna dodaje mi siły i pewności siebie. Marina Łuczenko-Szczęsna razem z Wojtkiem i synkiem Liamem mieszkają we Włoszech. Przedsiębiorcza piosenkarka postanowiła nie marnować swego cennego czasu, dlatego wskoczyła w koronkową bieliznę, usiadła na łóżku i obwieściła internautom coś, po czym mogą długo nie wyjść ze zdziwienia. Marina Łuczenko-Szczęsna wiedzie szczęśliwe życie u boku przystojnego małżonka Wojciecha. Para sporo podróżuje ze względu na zobowiązania zawodowe bramkarza, ale to chyba nie przeszkadza lubującej się w zagranicznych wojażach piosenkarce. Sprawdź. Zapracowane małżeństwo cały czas usilnie próbujące chronić prywatność, dlatego każda próba zrobienia im nieplanowanych zdjęć kończy się aferą. Ostatnio jednak para pojawiła się na imprezie urodzinowej Roberta Lewandowskiego. Takiego wydarzenia Marina i Wojtek nie mogli przecież opuścić. Od imprezy minęło już trochę czasu, dlatego gwiazda postanowiła wrócić do pracy. Przebywająca w słonecznej Italii Marina poczuła się niczym rodowita Włoszka i postanowiła zareklamować na Instagramie oryginalną luksusową włoską bieliznę. Marina z tej okazji wbiła się w skąpą, ale jakże luksusową bieliznę i rozsiadła się wygodnie na swym celebryckim łożu. A wy co robicie, by poczuć się pewnie? Marina Łuczenko ocenia przebój Edyty Górniak, męczy mnie, gwiazdka, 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 zobacz więcej materiałów wideo.